Przeceniamy ilość spalonych kalorii w trakcie wysiłku. I to jest bardzo duży taki błąd poznawczy, to jest po prostu przecenianie tego. I tu mamy też fajne prace, które temat gryzą z różnych stron. Czyli pierwsza rzecz, jeżeli ktoś wykonał jakiś zaordynowany wysiłek i miał mierzone ilość spalonych kalorii, to i potem zapytano się go, ile uważa spalił kalorii, no to to zawsze było przeszacowane w górę, tak? Przynajmniej, no dobra, w większości. No znowu, bo gdyby zrobić to nam, to badanie, to wyszłoby troszeczkę inaczej. My już to wiedząc, byśmy asekuracyjnie szafowali tymi kaloriami, ale ludzie mają tendencję do przeszacowania tych kalorii. Druga rzecz, może badania były skonstruowane też niejednokrotnie w ten sposób, że po wysiłku był dostępny szwedzki stół i mogli sobie jeść tyle, ile chcieli, co miało być takim ekwiwalentem, takim równoważnikiem tego, ile spalili według nich. I tu jeszcze się w ogóle pokaszaniło, bo nachodziły dwa problemy, czyli problem taki, że przeszacowali to, ile spalili kalorii, a dodatkowo jeszcze nie doszacowali wartości energetycznej poszczególnych posiłków, czy tam konkretnych jakichś potraw, produktów.